Hello ziomeczki, z tej strony Szymek Topol i jak widzicie, mam odpaloną grę Payday 2. Bardzo dawno tej gry nie nagrywałem i dzisiaj gramy w nią z kilku ważnych powodów. Po pierwsze, mam już szósty Infamy, po drugie wybiło mi około 500 paru godzin, po trzecie kanał ma już 5 lat, ponad 5 lat jakieś 2 miesiące, więc dzisiaj otworzę wszystko, co mi się uzbierało przez dosyć długi czas. Nie otwierałem najprawdopodobniej żadnego sejfu, zbierałem na większą okazję i no, dzisiaj mamy ją. Mamy dokładnie 25 sejfów, które można otworzyć bez drilla. Wyjątkiem są sejfy Wolfa i Bondiego. Jak jeszcze myślę... Scarface? Scarface nie. Sputnik. Sputnik też potrzeba, żeby kupić drill. Więc dzisiaj otwieramy 25 sejfów. I sądzę, że może nam wypaść złota broń, gdyż mam Hoxton Safe, Hoxton Housewarming Party. Z tego sejfu najlepsze rzeczy mogą wypaść. Teraz 3 czerwone, epickie i 4 rzadkie. Więc zaczynamy z openingiem. I najpierw weźmiemy sobie armor safe. Jestem bardzo ciekawy, jaki armor dostanę. Navy Admiral też ciekawie, ciekawie wygląda. Więc otwieramy. I brytyjski spadochroniarz. Ciekawie wyglądający. Ale dobra, wracamy. Akceptuj. Teraz zrobimy sobie save II wojny światowej. Gdyż to był też jeden z ciekawszych save'ów, które chciałem otworzyć od dłuższego czasu. Otwieramy. Motherload. Royal Order by ciekawie wyglądał, ale dobra. Z tym chyba też jestem się w stanie zgodzić. Rosyjski. Mid condition. I ciekawie wygląda. Akceptuj. Teraz może byśmy otworzyli jakieś community safe'y, których mam dużo. Zrobimy dwójkę, ponieważ dwójek mamy najwięcej. Albo numerycznie. 5, 2.
6, 3, 1. Armor, ale możemy pójść licząc. Albo zrobimy, nie, tutaj w Jimmy'ego nie może. Zrobimy biker save. Niestety mam już tego skina, więc szkoda. Mid condition. Dobra. Wróć, akceptuj. Zrobimy go jeszcze raz. Zobaczymy, co może teraz wypadnie. O, i to jest ciekawe, ale mogło wypaść lepiej. Ale za to mamy z modyfikatorem od razu. Ze stabilnością. Stabilność jest dobra na pistoletach. Więc mogę to uznać za udany save. Akceptuj. Teraz przejdziemy sobie do kolejnego armor safe'a. Policja cię... Jeszcze raz. Policja ciekawie wygląda i Hot Miami. Otwieramy. Hot Miami. Odblokowany. Najgorsze w tym jest to, że akurat nie gram bardzo setami z armorem. Jednak dosyć ładny. Akceptuj. Teraz sobie może przejdziemy do Change Safe'y. Otwieramy. I znowu pojawił się skin, którego też mam już. Night Chill. Bo już go mam. Well used. No to jeszcze lepiej. Bardzo dobrze użyty. To jeszcze raz. What? Muszę zaakceptować. Jeszcze raz otworzyć. Dobra, otwieramy. Nie, proszę, nie. Ale tutaj mamy celność użytą. Celność mówiłem, że jest dobra, więc chyba będę tego bardziej używał niż tamtego, co miałem wcześniej. Wróć. Akcept. Teraz wezmę się za Community Save. Kolejnościowo w liczbach, czyli 2. Otwieramy dwójki. Ancient, starożytny. Royal Blue ładnie by wyglądał.
Szkoda, że tej broni też nie używam. Naprawdę. Ale dobra. Failed znowu. Akceptuj. Otwieramy kolejny sejf. Cooled down. Nie będzie, ale cooled down powiedziałbym, że dużo lepiej wygląda niż vintage. O ile dobrze to wymawiam. No jeszcze Broken. To chyba jeden z najgorszych, które dzisiaj wypadły. A mamy jeszcze dwa community save'y. Safe'y. Combat Medic. Dobra. Bardzo też ładny, ale Royal Blue też byłby dobry. Combat Medic. Broken In. Ale aż tak tego nie widać bardzo. Wróć. Akceptuj i otwieramy ostatni community save dwójkę. Tak, proszę. Ah, vintage, drugi raz. Well used. To dobrze użyta, nie broken in na szczęście. To teraz mieliśmy dwójkę, to teraz trójkę. Otwórz. Bronco 44 Revolver Outlaw. Albo Wolfpack. Też ładnie by to wyglądało. Zgaduję, że dostanę Arbiter Grenade Launcher czy coś z tych. Dobra, otwieramy. Disco. I tak nie jestem zawiedziony. Disco bardzo ładnie wygląda na pile, a piłę się używa w napadach. Ale Battle Worn. Poniszczony. Była trójka, mamy siódemkę, szóstkę i piątkę. 5, 6, 7. Dobra, to otwieramy piątkę. Open safe. Tutaj nie ma dużych wymagań. Oby było. Oby. A, Hot Miami. Flames of Passion. Mało szansa jest bardzo na to, więc nie sądzę, że nabijemy dużo. Fajnie by było. Lightly Marked. Hot Miami. Drugie z Hot Miami mamy. Piątkę. Teraz otworzymy szóstkę. Oczywiście bardzo ładne są te. Ale ten i ten pistolet też są dosyć. Otwieramy. Motorist. This rifle. Battle Worn. No to ale zniszczona. Pigs will be shot on sight.
Ominięte sejfy dosyć słabo wypadają jak na razie. Może te czerwone akimbosy. Otwórz sejf. Loko? Nie narzekałbym, bo design jest ciekawy. 666 Loko. To lightly marked, więc dobrze zrobione. Wróć. Akceptuj. Save'ów zostało nam jeszcze First World Safe. A Scarface jeszcze. Tyle. Tak więc teraz przejdziemy sobie do First World Safe z First World Bank. Classic Tiles. Broken in. Ale i tak nie widać, wzór dosyć ładnie się zachował. Dobra, teraz przejdziemy sobie do tych trzech. Only Safe, jak dobrze myślę, oczywiście. Wolf Safe, jeszcze mamy Sangres Safe. Dobrze, to przejdziemy sobie teraz do Scarface'ów. Nie będzie, przerzut skoczy. Wiedziałem. Ale Gator Masher, jak będzie miał Accuracy, Conceal, wykrycie, to będzie bardzo przydatne na napadach one down, jeżeli będziemy szli setem z kuszą i granatnikiem, więc nie było aż tak źle. Jeszcze raz. High Life. Chico ładnie by wyglądał też, ale High Life nie będę narzekał. Dobry Amkar. O ile dobrze myślę, że to jest Amkar. Ale well used. Tył strasznie pobijany. I tak widzimy przed tym. Złote. Dobrze. I został nam ostatni Scarface Safe. Everglade. Zbytnio nie mam powiedzieć co o tym designie, bo i tylko kilka złotych rzeczy dołożyli, jeszcze well used, to znaczy widać, że się zdarło to złoto, więc nie ma co powiedzieć o tym. Teraz idziemy do Sangres Safe'ów. Otwórz. Tutaj nie mam wymagań, ale Skorpion byłby dobry, ale dosłownie przejdzie na pewno. Pistolero. Mid condition. No, kwiatki.
I teraz perełki. 5 ostatnich perełek. O ile dobrze? Tak. 5 ostatnich perełek. Foxton Safe. Foxton Safe'ów mam to i to. Bardzo czekam na China Path. Jeszcze raz. Baby Deagle Magic też ładnie wygląda. To mam. Więc otwieramy. Są mnóstwo. Macau. Akurat nie mam, więc może być. Mint condition. Ok. Mamy jeszcze 4. Się uda czerwone. Magic, Magic. Znowu Macau. Lightly Mark. To lepsze, ale i tak kolejny raz to samo. Trzeci sejf. G-Torin. G-Toxin. G-Toxin mam już dwa, więc nie wyszło ten trzeci open. I to jeszcze Broken In. Tego po tym widać, jak to jest zużyte. Nawet G się zatarło. Drugie. Z dwóch ostatnich. Party Crusher będzie. Party Crusher. Mam już, ale przynajmniej coś czerwonego wypadło. Well used, ale i tak ładnie wygląda. Teraz ostatni. Bardzo chciałbym, żeby to wypadło. Ale są tak małe szanse na to. Nawet to jeszcze przez blok jest. Pomimo tego, że nie wypadło, czekałem na to. A więc well used. Nie widać w ogóle, mało zatarć. No to sądzę, że dosyć dobrze poszło. Teraz Weapon Skins. Ten jest nowy, na pewno. Ten już mam, Raging Goat. Więc mamy tutaj nowy KSP Light Machine Gun. Nowy G-Toxin. Shotgun. Akimbosy. Wiele innych, ale ten dosyć ładnie wyglądałby, gdyby nie był zniszczony. Amkar też ładnie wygląda.
Dwa cross-kill pistole, dwa, trzy nawet street sweepery. Tak więc sądzę, że zanim dojdę z powrotem do takiego poziomu, minie bardzo dużo, ale to był taki mini specjal z okazji tego pięciolecia kanału. To by było na tyle. Cześć.